W dzisiejszym odcinku ośmiu youtuberów i jakiś ork z tyłu będą walczyć o to, kto ostatni zostanie na blokach diamentu. Były takie odcinki normalnie z normalnymi graczami, ale teraz czas na level wyżej i... Yoshi to jeszcze się... <laughs> To jest nie...
To chyba odpadł, nie?
No dobra, to ostatnia szansa,
A jeszcze...
Ale ja nie wiem.
ostatnia szansa. Ale to jeszcze się nie zaczęło, no. No dobra, ale jest z nami FairOut, Yoshi, Blaszka, Doknes, Dealerek,
Elo.
Jej.
Jeremi, Damian, Kasze i tak jak mówiłem, jakiś
Hello. Ej.
Elo?
ork tutaj. No więc nie ma co, tylko w takim razie, czy jesteście gotowi?
Czy jesteście już gotowi?
Uuu, yeah.
Ej!
Zobaczymy, kto z was jest najlepszym youtuberem w Minecraft i zaczniemy od...
Yeah. I oczywiście, że ja łapka w górę, ja wyłudzam łapki w górę.
Dobrze, jak to Yoshi możesz szybko jeszcze wyłudzić ładnie tutaj łapkę w górę.
Słuchajcie, łapka w górę, piętnaście tysięcy łap w górę, kolejny taki odcinek, sub z dzwonem walisz i jesteś koks wtedy.
Dziękuję bardzo, a wy w takim razie możecie w komentarzu napisać, kto jest waszym faworytem, możecie dopingować swoim ulubionym youtuberom, a my w takim razie...
Ja!
O, Doknes, ty napiszesz na pewno, że sobie kibicujesz, co nie?
No, może.
Dobra, zobaczymy w takim <laughs> razie.
Ja kibicuję orkowi.
Nie ma co, ja, ja też kibicuję Orkowi. Zaczynamy w takim razie z pierwszą areną. Małpa E.
A czy ja mogę stać w miejscu? O nie!
O!
Co je...
Jezu!
Co się, kto położył te wszystkie rzeczy?
Dzieje.
Kto?
Aaaa! Co jest?
Halo! Halo!
Ja pierdzielę.
Co się stało?
Ej, kto zrespił te wszystkie rzeczy gdzieś? Aha, bo ja tepnąłem wszystkie rzeczy, które się znajdowały w endzie i tak dalej.
Co się stało? O nie,
Sorki ziomeczki w
O
o
takim razie.
nie.
nie.
Tak, kto to zrobił, Szymek? No fajnie, fajnie.
Dobra, jeszcze raz. Witam was wszystkich bardzo serdecznie tutaj.
Ej, nie tepłeś mnie, nie tepłeś mnie, halo!
Słuchajcie, w takim razie w tym labiryncie znajduje się dokładnie...
Ja mam flyhacka.
Nie no, nie rób takich rzeczy, stary. Czemu ty cheatujesz od razu?
Za takie rzeczy wyrzucenie z konkurencji.
Wyrzucenie serwera. W tym labiryncie, drodzy youtuberzy, znajduje się siedem bloków diamentu. Was jest oczywiście dziewięć, więc w tym, w tej konkurencji odpadną dwie już osoby.
O nie.
W takim razie, kto nie będzie pod koniec znajdował się na bloku i na jednym bloku diamentu może się znajdować tylko jedna osoba, więc w momencie, kiedy znajdziecie pierwszy blok diamentu, to stoicie już na nim i mówicie nara, frajerzy inni, nie możecie stać na tym bloku. Więc w takim razie, słuchajcie, zaraz wam odblokuję, no.
Ej, mordo! Nic nie zrozumiałem. Jeszcze raz, proszę.
Dobra, jest już wszystko.
O!
O!
Dobra, już powinno być bez problemu. Ej, gdzie jest owca?
O, nie możemy niszczyć teraz bloków.
Dlaczego ona... Czemu mam mięso w ekwipunku? Przepraszam. Słuchajcie, ork nie żyje, youtuberzy go zabili, więc w takim razie, słuchajcie, jedna osoba z was teraz odpadnie.
O nie, owca spadła.
Siedem bloków diamentu jest. Jeśli znajdziecie jakiś blok diamentu, to on jest już wasz i nikt inny na nim nie może wejść po prostu. Czaicie?
Dobrze, przysiad na
Okej.
Tak.
diamencie.
Dobrze.
Ostatnia osoba, która nie będzie stała na bloku diamentów, odpada, więc w takim razie ja wam otwieram.
Dobra, elo, start.
Macie też drugie wejście oczywiście z tej strony, ale jak chcecie tam iść, to idźcie sobie.
O, pokrzam, idę sobie sam.
Powodzenia w takim razie. Ja wam podpowiem, że no większość znajduje się przy bokach mapy ogólnie, więc to jest taka duża podpowiedź dziś dla was, że jak chcecie gdzieś szukać, to możecie szukać właśnie gdzieś na rogach.
Dobra.
Powodzenia życzę.
Okej.
Jak ktoś znajdzie, to niech krzyczy, bo będzie mi potwierdzenie, że on już na tym bloku stał po prostu, co nie?
Mhm.
Dobra.
No halo,
O, FairOut z Doknesem chyba w jakieś tutaj ślepą uliczkę weszliście.
O nie! Jak zwykle mam niefarta!
No, w trójkę tutaj idziecie do ślepej uliczki. Okej, to jest...
Wywalaj stąd.
Tutaj zostań.
Ej, strasznie dużo ślepych uliczek jest w tym, w tym, w tym.
Ja pierdzielę, to jest jakaś w ogóle, żeby do przejścia?
Dosyć. Tu jest. Czy ktoś znalazł już blok?
Wpisywane chyba.
<laughs> Chyba nikt nie znalazł jeszcze bloku.
Eee, Mam!
Jest! Dealerek masz?
Nie, nie, dealer! Nie, nie wygrasz tego!
Mam!
Dobra, dealerek ma, dealerek ma, więc napisz dealerek kropkę na czacie, jak już znalazłeś, żebyśmy pamiętali, że ty już stanąłeś sobie na tym.
Ja pierdzielę, ale...
Kto robił ten labirynt?
No to się automatycznie wyg...
A to jest beznadziejne!
On się wy, wy, wygenerował automatycznie. Ja
Tak, Szymek,
Gdzie są te bloki?
ci, ja ci powiem, że na razie najbliżej bloku jest Yoshi.
ty się... Ej, nie!
Nie no! Oh shit, man.
Yoshi, ale no może to być za ścianą, stary, więc musisz pokombinować, w jaki sposób przenieść się za ścianę.
Nie.
Dobra.
A to można tak?
No gdzieś musisz przejść. No co wy robicie, Jeremi i FairOut? Wy chyba trolujecie, że wy nie zauważyliście jednego bloku diamentu.
Co?
Ale dobra.
Gdzie?
Dobra, Fe FairOut się cofa.
Na cheatach chodzą, dlatego...
Dobra, Fe FairOut znalazł, FairOut znalazł. Czyli mamy dwie osoby już, które znalazły.
No nie!
Okej, ja wam w takim razie pomogę w jednej rzeczy i wam usunę część ścian, przez to będziecie mogli widzieć, gdzie się znajduje różne rzeczy, czajcie?
A co jak zginę w ścianie?
No to wtedy będzie problem, stary.
Ten...
Ja to leży na ziemi?
No tak, one na ziemi leżą, żebyś mógł na nich stanąć.
Ale już odkryłem pewną taktykę.
osiemdziesiąt.
Nie wiem, ja, mi się wydaje, że ja ciągle w kółko biegnę jak pajac.
Bez kitu, ja też mam to samo.
Tak samo mam.
Nie wiem, gdzie byłem.
Ja tak samo, tutaj nic nie ma.
Dobra, o! Słuchajcie, macie dziury w ścianach, przez co możecie czasami widzieć, gdzie śmigać po prostu.
Wow! Wow!
Więc czasami możecie przejść gdzieś przez ścianę i tak dalej, możecie zauważyć, gdzie znajdują się...
O, mam, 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 mam.
Dobra, Jeremi też znalazł, więc to...
Serio?
Słuchajcie, no są już trzy osoby bezpieczne.
No halo, gdzie to jest?
O nie. Ej, bo mi ciśnienie rośnie, Szymek, weź nie rób takiej stresowej gry, co ty to?
<laughs> Więźnie labiryntu.
Znalazłem! Znalazłem! Mam!
Dobra, Blaszka też ma. Czyli zostały jeszcze trzy os- cztery osoby, które są, szukają, czyli
Dobra, kropka.
O nie, o nie.
da Damian, Doknes, Jeremi i Yoshi, tak?
Holy blaszka.
Wy szukacie w...
Ja...
Ja mam już.
A czy ty możesz?
Czyli Kaszę pominąłem chyba po drodze, czy kogoś.
Oczywiście, jak zawsze, pewnie, oczywiście.
No i super. <laughs> Ja wam powiem, że Yoshi, Doknes i Kaszę powinniście bardziej iść w drugą stronę labiryntu, bo z tej strony
Nie, nie, nie.
Jak ja już nie wiem, gdzie ja byłem, w ogóle
labiryntu to jest...
Kek.
randomowo biegam.
Podpowiem wam, teraz stoję nad jednym blokiem diamentu, więc jak mnie widzicie nad labiryntem, to możecie zmierzać w moją stronę. Kto pierwszy, ten lepszy.
Dobrze.
Zapraszam serdecznie do mnie.
A kto gor... O nie, a kto drugi ten gorszy. Wiedziałem, że tak będzie działać.
Szymek Minecraft, ty zbrodniarzu wojenny. Nie rób tak.
Dobra, ja sobie dałem glowing nawet.
No halo, jak...
Macie, macie mnie na glowingu, więc możecie nawet patrzeć w stronę świecenia. Damian, ty znalazłeś już? Nie, jeszcze szukasz.
Nie, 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 ja cały czas biegam.
No wytyfy. Dobra, Kaszę znalazł.
Jest, mam, mam, mam!
Podpowiem wam z kolejnym w takim razie blokiem.
No halo, ale to już on znalazł ten, co ty miałeś?
Tak, tak, tak.
Tak, tak.
Teraz Yoshi, patrz gdzie ja jestem.
A czemu Yoshi?
No halo, jak stąd wyjść?
Yoshi, Doknes i Damian oczywiście. Mówię. Doknes idzie, dobra, Doknes jest najbliżej teraz. Ja już więcej wam nie świecę. Yoshi jest bardzo blisko i Doknes, ale to są dwa bloki tam są, więc spokojnie, jeśli Damian, jeśli Damian nie uda się
Jestem! Jestem!
Dobra.
przejść. Damian, gdzie ty jesteś w ogóle w tym labiryncie?
Nie mam zielonego pojęcia, ale...
Doknes, widzisz Widzisz ten drugi?
Jesteś totalnie po drugim tym. Jest niedaleko Doknesa, jest niedaleko Doknesa, wystarczy, że pokombinujesz.
<laughs> Śmieszne.
Stary, ja bym lepiej wrócił się do Doknesa.
Widzę go!
Doknes widzi ten blok, Doknes widzi ten blok, więc...
Widzę!
No nie, Damian! No nie!
Jest!
Gdzie ty w ogóle...
Ja wiedziałem, że ten Damian cztery ty jest podejrzany. Dobrze.
Gdzie, Damian, ty w ogóle byłeś?
No.
A tutaj, bardzo daleko od tego bloku, ale dobra, niestety, niestety Damian, nie udało ci się i odpadasz, więc my wracamy na platformę i tam się z tobą pożegnamy.
Obok Jeremiego.
Okej, w takim razie Damian, papa, do zobaczenia, możesz się pożegnać jakoś ładnie, zachęcić do subskrybowania kanału, albo jednak nie, nie masz w ogóle takiej
No,
O, cześć!
sytuacji, odpadasz jako pierwszy.
super.
O, pa.
Więc została was w takim razie siódemka i czas na drugą konkurencję, która też jest bardzo ciekawa.
Jazda!
Zapraszam was. W takim razie ja zaraz wam puszczę super muzykę od Szymka Minecraft i w momencie, kiedy ją wyłączę, to wtedy musicie wejść do...
Nie. O nie.
I tak jak teraz dealerek, po prostu biegacie sobie dookoła, ciągle możecie nawet za nim, że on prowadzi pociąg czy cokolwiek. No i dopiero kiedy włączę, wyłączę muzykę, możecie wejść do łódek. Jeśli jakaś osoba będzie znajdowała się w dwójkę w danej łódce, to po prostu liczy się osoba, która będzie siedziała z przodu. Więc y, jeśli są dwie osoby w łódce, no to tylnia osoba odpada po prostu, nie?
Czy ta piosenka to nie będzie B T S, proszę?
Nie, nie, to nie będzie B T S. Tym razem nie.
Super.
O, puśćmy sobie taką muzyczkę.
Po co mamy spać, choć w Minecrafta grać?
<laughs> Dokładnie.
Boże, nie!
Lepiej w Minecrafta grać.
Jazda!
Po co mamy spać, choć w Minecrafta grać?
Tańczymy <laughs> dookoła.
Lepiej w Minecrafta grać, tylko w Minecrafta grać.
Oj, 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 zobaczymy, kto odpadnie.
To jest niezwykły czas i nie powstrzymasz nas.
Aha.
Chodźmy w Minecrafta grać.
Okej, dwie osoby są Jeremi, jesteś w środku razem.
O nie.
O!
Do nie, Jeremi!
O!
Jeremi, niestety odpadasz z naszej konkurencji, więc wracamy ponownie na platformy.
Nie. Oj.
O.
Musiałeś chyba bardzo się wczuć w tą muzykę, co nie, stary? Bardzo się wczułeś i nie, nie wiedziałeś w ogóle, a do kogo ty
Bo
Dokładnie, po prostu to za, za
skoczyłeś?
on tańczył najbardziej, on najwyżej skakał.
dobra nuta była po prostu, no.
O nie, oni spływają stąd, co się dzieje? Dobra, ale w takim razie my wracamy na platformę i gdzie się pożegnamy oficjalnie z Jeremim. Dobra, Jeremi, papa, w takim razie...
Nie, a, a co z owcą? O nie, a owca nie żyje.
Yy, ona już też dawno odpadła, stary. Zabiliście ją, więc sami ją wy- wyeliminowaliście w ogóle z gry. Więc jest już was szóstka, no coraz mniej was jest, ale no nie ma co, proszę zostawić takie...
No spadaj.
Skąd... Co wy robicie? Dlaczego wy spadacie? Okej, witam was na trzecim wyzwaniu. Przed wami znajduje się tor. Ja wam może zaraz pokażę, albo dobra, pokażę wam taką dziurę tutaj, żebyście... O nie, tak możecie wyjść z tego teraz. O nie, nie wychodźcie!
Mogłeś po prostu na szkło zamienić.
Ja nie wierzę, Blaszka, zaraz cię wyeliminuję. Jak widzicie, daleko przed wami znajduje się koniec mapy i tam jest meta, ale tutaj normalnie popatrzcie, na przykład są różne bloki. Ja teraz na przykład sobie stoję na barier bloku, ale tutaj jest na przykład dziura. Więc waszym zadaniem jest dostać się do mety. Jeśli spadniecie, nie martwcie się, zaczynacie znowu tutaj od początku, więc w tym momencie ja wam daję w takim razie teraz spawn pointa, żeby każdy z was mógł pojawić się w tym miejscu. I tylko ostatnia osoba, która ostatnia dotrze do mety, odpada, więc na tym to wszystko polega. Mam nadzieję, że zrozumieliście, o co chodzi.
Nie.
Tak, chyba tak.
A możemy innego game moda? Bo nie widać podświetlenia bloku.
Właśnie o to chodzi. O to właśnie chodzi, że ty musisz iść na tym, więc
A, a ale, ale scam.
O kurczę.
życzę wam powodzenia i zobaczymy, kto z was jest najsłabszy w to wszystko. Haha. Uwaga, start.
Yoshi, co ty robisz?
A.
Co ja <laughs> wiesz, jaka, jak, jaka trasa w ogóle, no niesamowite, ale to uważajcie, bo strasznie długo wy będziecie się pojawiać, co nie?
Co jest?
Dobra, ja tylko zrobię do immediately respawn, żeby was szybko pojawiało.
Mhm.
Okej, Yoshi znowu spadł z dealerkiem.
Nie.
Ja tutaj widzom mniej więcej będę pokazywał, jak, jak prowadzi trasa, więc uuu, Kasza na razie chyba wyczuł trochę e, trasę.
Pewnie, oczywiście. Czuję całym
Ja
Ja mam pytanie,
sobą.
wam, ja, ja wam tutaj pomogę, chłopaki, pomogę wam, chłopaki, trochę.
czemu tu są cof cofki do tyłu? Ja mam pytanie, o co biega, chłopaki?
Nie mam pojęcia.
No bo to labirynt taki.
No nie!
Yoshi, to chyba twój czas na... Co zrobił? O ja, jak FairOut zrobił tutaj bieg wiary, dobra.
Nie!
Ale nie udało się. Spokojnie, tutaj serio, na końcu w sumie możecie tego próbować trochę, bo jest dużo tego, ale zobaczymy.
No.
Dealerek znowu jest na samym końcu. Jak ty się w ogóle rozebrałeś, FairOut? Co jest z tobą?
No ja!
<laughs> Dobra, jest Doknes na końcu, dobra, Doknes, Doknes już dotarł do końca.
Jestem! Jest!
No nie, no.
Czemu wy tak spadacie ciągle, no? O co wam chodzi?
Nie, co jest?
Nie ma bloku.
Nie ma bloków, na tym polega to wyzwanie. Co kto tutaj tak latał?
Ale proste.
Wytyfy, przez chwilę miałem wrażenie, że ktoś lata. Jest was dwójka na końcu.
Halo!
To jest z wami, chłopaki. Ja zwiększę wam liczbę barier, bo jednak wy jesteście strasznie słabi. Tylko boję się, że pod blaszką teraz się zamieni.
Ja pierdzielę, nie, nie rób tego. Pom- Pomyśl o szczeniaczkach, nie wiem.
Właśnie, właśnie myślę, stary. Dobra, dodałem trochę wie... U nie! Dobra, macie widoczne niektóre bloki. Macie widoczne niektóre bloki.
Ja.
<laughs> Możliwe jest to, że pomyliłem, ale już nie widzicie tego.
Panowie, no bo co ja tu mam robić na tej mecie, no?
Zmieniłem już te bloki, więc one już nie są widoczne aż tak bardzo.
No halo! Jaki...
Ale to wy nie możecie tak powoli iść po tym, tylko wy
No nie, bo
Nie da się, no.
się tak niecierplicie. Trochę dodałem kolejnych bloków.
Ej, Dealer jakiś cheaty odpalił chyba.
Znowu dodałem trochę kolejnych bloków, po których łatwiej jest iść.
Mhm.
Hej, cześć koledzy!
Chodźcie. Idę do przodu.
Cześć!
Okej, ej, Yoshi, jak teraz wyczy...
Haha, udało się!
Coś...
Prosta droga teraz
Jest!
Okej, jaki wyścig?
<laughs>
<laughs> Prosta droga to jest!
No nie!
Okej, od i Yoshi, no niestety.
Jest!
O nie.
Dobra, czyli w takim razie Yoshihito spada w takim razie już w otchłań i e, idziemy się z nim pożegnać oczywiście na naszych barierach. Yoshi w takim razie, no jako że jesteś tutaj najlepszym uczniem, bo siedzisz w pierwszej ławce, ale czasami też na kujonów przyjdzie pora, więc w takim razie papa Yoshi. No, ej, co tu, co, co on chciał sabotować, chciał grę nam. Zawsze była taka tradycja, że w ogóle jak zostało pięciu graczy, to była ankieta, ale jako że YouTube wyłączył bardzo ważną funkcję taką jak ankiety, w takim razie wy napiszcie w komentarzu znowu faworyta, czy to będzie Blaszka, czy Dealer, czy Doknes, czy Kasze, czy FairOut.
Hello?
No i co, w takim razie czas na czwartą już konkurencję. Dowiemy się, kto tym razem odpadnie. Okej, tą konkurencję bardzo lubię i zaraz wam wytłumaczę, o co wszystkim chodzi, tylko was od razu tepnę i w tym momencie dokładnie, słuchajcie, zacznę także odliczanie. Będziecie mieli trzy minuty na uzbieranie, słuchajcie, jak największej ilości itemów. Nie liczy się, co uzbieracie, tylko musicie mieć po prostu jak najwięcej itemów w ekwipunku. Czy to jest zrozumiałe?
A co to będzie za świat?
Mhm.
Aha.
Zaraz zobaczycie, zaraz zobaczycie, tylko po prostu...
Ale różnego rodzaju, czy po prostu ekwipunek?
Byle jakie itemy. Liczy się po prostu to, żebyście mieli jak najwięcej itemów, więc nie wyrzucajcie nic i tak dalej, tylko musicie mieć po prostu jak najwięcej. Przed wami dwie minuty, ja was tepam i po tym od razu będziecie mogli e, ogarniać, co się tutaj dzieje. Więc uwaga, Czas tak, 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 czas start, jak najwięcej itemów.
Czyli ilość, i- Ilość, tak? Ilość.
A to?
O kurde.
Słuchajcie, podpowiem wam, że jeśli klikniecie na guzik, to dostajecie emeraldy.
Ale o co chodzi? Nie wiem.
Możecie, no guziki, macie guziki, pełno guzików jest pod wami.
A co, jaki jest cel?
A.
Jaki jest cel, bo nie słuchałem, sorry.
Musicie mieć jak najwięcej itemów w ekwipunku, więc po to macie wieśniaków, musicie zamieniać te emeraldy na, na itemy i tak dalej. Możecie, waszym zadaniem jest po prostu mieć jak najwięcej itemów w ekwipunku, czyli możecie wymieniać
Ale że
Od
emeraldy.
różnych itemów?
Ale różnych czy...
ilości to się, a nie od rodzaju.
Ilość, jeśli macie na przykład dziesięć dirta, to się liczy jako dziesięć punktów, rozumiecie? W ten sposób.
O kurczę.
Aha.
Musicie znaleźć jakiegoś villagera, który daje wam najwięcej przedmiotów i tak dalej i z nim cały czas handlować.
Ale nie różnych, tylko po prostu przedmiotów.
Dowolnie jaki item. Jeśli macie dziesięć dirta i dwa na przykład emeraldy, to liczy się jako dwanaście punktów, nie? Więc musicie mieć jak najwięcej po prostu yy, sztuk, czegokolwiek. Wszystko się sumuje. Zostało wam jeszcze minuta trzydzieści.
Dobra.
Więc jazda. Super, super.
No i czemu on nie sprzedaje już więcej tego? Jak to działa?
No tak, bo dlatego, że czasami niektórzy villagerowie się blokują. O, dealer znale- ale fajnego znaleźć.
To niemiło.
O, nie, może takich rzeczy nie powinienem mówić, ale niektórzy są naprawdę fajni villagerowie, którzy wam za jednego emeralda dadzą sporo przedmiotów, więc możecie...
No mój się skończył, kurde.
Próbuj go jeszcze raz z nim robić jakiekolwiek deale.
Ale już go nie znajdę.
No właśnie dlatego jest tak dużo tutaj tych villagerów. Zostało wam, słuchajcie, czterdzieści sekund, tak mi się wydaje. Tak, czterdzieści sekund idealnie. Więc po tym wszystkim wszystkie villagery zostaną zabite, więc już nie będzie tak super.
Dobra.
Jak ci idzie, Kasze? Czujesz się dobrze?
Nie.
Czy, czy będzie wszystko git? O lol, ale to nie...
Będzie źle.
Ale odblokowaliście tutaj jednego genialnego zioma, a wy w ogóle go chyba nie widzicie.
Mój... O, naprawił się.
Są niektóre naprawdę genialne... Okej, ja widzę dokładnie, w czym ty zamieniasz to, Kaszę. Dwa, jeden i słuchajcie, w tym momencie zmieniam to i zabijam wszystkie villagery.
O nie!
Macie jeszcze chwilę, bo ja nie ogarnąłem, ale uwaga.
Dobra, mam.
Okej, dobra.
Ała.
Okej.
Koniec w takim razie. Czas sprawdzić wam, jak sobie poradziliście z tym wszystkim. Sprawdźmy po kolei w takim razie. Więc sprawdźmy może Kaszę. Ile ty masz tych itemów, okej?
Dobrze.
Okej, sprawdźmy. Kaszę miał czterysta sześćdziesiąt osiem itemów. O, całkiem sporo. Nie ma co. Zobaczmy, jak z Fireoutem. Uuu, czyli Kaszę wie, że jesteś bezpieczny, bo Fireout ma od ciebie mniej itemów.
O kurde.
Z- zobaczmy w takim razie, jak z dealerkiem. trzysta osiemnaście, Fireout, jesteś bezpieczny i teraz dealer jest zagrożony. Ale zobaczmy w takim razie, co jest u Blaszki. siedemset pięćdziesiąt sześć, no mnie się widzę to tutaj niesamowicie. Ale teraz walka między Doknesem a dealerem.
Tryhard.
Czy Doknes ma mniej przedmiotów niż dealer? Dowiedzmy się.
Oj, aż się boję, aż się boję.
Nie, jest więcej, czyli niestety dealer. To twoja ostatnia runda w takim razie.
Ha!
No i nie ma co, tylko w takim razie e, przechodzimy znowu do platform i tam pożegnamy się już z dealerem. No to papa, dealerek, nie ma co, ale...
Chciałem pozdrowić mamę jeszcze, jak zanim
Eee.
Dobra,
Nie, weź go
spadnę tam.
pozdrawiamy
wywal, do,
Elo.
oczywiście mamę deal...
weź go wywal szybciej.
Ja już go wywalam, papa dealerek.
Nigdy cię nie lubiałem.
Pozdrowił mamę, ale słuchajcie, teraz walka o podium. Została tylko czwórka, to oznacza, że jedna osoba odpadnie, no i zostaje samo podium i już, no to jesteśmy już prawie przy końcu. To było czwarte zadanie.
Więc czas w takim razie na piąte wyzwanie i sprawdzimy, kto tym razem okaże się z was najsłabszy. Okej, słuchajcie, waszym zadaniem w tej rundzie będzie uzbierać jak najwięcej diamentów. A na razie, jak widzicie, nie macie nic w ekwipunku. Za chwilę dostaniecie ode mnie Game Moda Survivala i słuchajcie, jak możecie się szczaić, pod wami jest po prostu stone, więc będziecie mogli po prostu kopać w nim i szukać jak największej ilości diamentów. Są także bloki diamentów, więc będziecie mogli je po prostu rozrobić na diamenty, no i tym sposobem zdobyć po prostu, sobie pomnożyć bez problemu. Także powiem wam, że w środku są schowane shulker boxy, w których możecie znaleźć diamentowy kilof z fortuną, więc znowu podobne zadanie jak poprzednio, tylko tym razem musicie po prostu, no, trochę pokopać, więc dowiemy się, kto z was jest najlepszym kowalem. Wiem, że Kasza jest tutaj z gór, <laughs> znaczy nie jest tego, że
Kowalem?
Nie?
dużo, dużo kopalni jest u ciebie tam.
A, to tak, to jak najbardziej.
Dużo jest kopalni, więc zobaczymy w takim razie. W sumie u Doknesa trochę też, nie? Czy nie wiem, jak tam jest.
No.
No właśnie, więc w takim razie, czy jesteście gotowi?
Ja jestem górnikiem, stary,
Dawaj.
Jest.
no.
Dobra, więc w takim razie, uwaga, daję wszystkim wam survival i za chwilę ja wam odblokuję tutaj teren, więc uwaga, start! Macie oczywiście trzy minuty na uzbieranie jak największej ilości, albo dobra, dam wam dwie.
To, ło.
Będziecie mieli mniej czasu, możecie sobie szukać oczywiście po shulker boxach jakichś kilofów i tak dalej.
Nie.
Zostało jeszcze kilka shulker boxów, które są do otwarcia, więc jak ktoś nie ma jeszcze kilofa, to oczywiście, chyba już wszyscy macie kilofy, co nie?
Y, ja nie mam, ja nie mam. I chyba, chyba w ogóle nie ma.
A co jeśli ktoś ci zabrał kilofa?
Ktoś wziął
Co ty,
O.
ze dwa.
stary, oni ci zabrali wszystko ten, ale masz, masz, masz drewno. Dobra, ja
No,
Dobra, dobra,
ci...
musisz coś zrobić.
dobra.
Ja ci dam najsłabszą opcję, dam ci najsłabszą opcję, zlituję się, ale trzymaj tutaj.
Dobra.
Nie ma co, wyrzuciłem ci kilof, jeśli zebrałeś go?
Co? A, dobra, dobra, dobra. Mam, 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 mam.
Masz, masz, masz.
To ja wbijam komuś do kopalni.
Pamiętaj, że...
O, siema.
Stary, możecie sobie oczywiście podbierać te diamenty, co jest bardzo niemiłe, ale,
O, mam dia diamenta.
O, pokczam.
ale zobaczymy. Dajcie znać, jak ktoś w ogóle w was znajdzie ten, ten, ten jeden
Ej.
O, blok diamentów.
shulker box, który jest... O, powinno być w ogóle sporo, bo chyba pięć procent wszystkiego stone'a to jest e, jakieś diamenty, więc...
Sporo, sporo, a nawet bloki tutaj dałeś.
No mówiłem, że bloki są, nie słuchałeś.
O nie, wypadłem!
Jak to spadłeś?
Ła! Nie! szesnaście diamentów, szesnaście diamentów!
Ała.
Dobra, szesnaście diamentów miałeś, faktycznie nie dałem y, dolnej, dolnej ściany.
szesnaście diamentów miałem. Ja pierdzielę.
<laughs> No i widzisz, jak ty się kopiesz w ogóle.
Jaki profesjonalizm w ogóle, ale taki nie przejęty za bardzo tym faktem. No, nie było dolnej ściany.
Dobra, T P, mister Blaszka, straciłeś trochę czasu, ale trudno.
szesnaście diamentów i trzy żelazne kilofy.
Tu nic nie widzę.
Dobra, czy zabrałeś wszystkim? Trzymaj tutaj, masz tutaj to, ja ci zaraz, ja ci doliczę te szesnaście diamentów, więc powodzenia.
Dobra.
Ale stary, zlamiłeś strasznie, kopiąc się w dół pod siebie, bo ja nigdy bym nie powiedział, że ty takie ten.
Nie można kopać siebie.
Wierzę ci nas. Traciłeś i tak dużo czasu, więc zobaczymy. FairOut też kopie pod siebie. Pamiętajcie, że, że już jest bedrock, więc możecie się kopać bezpośrednio pod siebie.
Jest.
No ale najlepiej się kopie na
Ale na
Fajnie, teraz to mówisz?
szesnastym.
dole, ale na dole jest więcej?
No nie, nie, to był komenda set, więc tylko na górze, na samym górnym piętrze po prostu nie było za dużo, nie? Ale tak to wszędzie jest mniej więcej równo. Dobra, słuchajcie, doliczam wam w takim razie ostatnią minutę, bo kopaj, kopaj się jednak dwie minuty, więc ostatnia minuta.
I lecimy w takim razie, zobaczymy, kto z was teraz odpadnie. Pamiętajcie, kto najmniej będzie miał, ten przegrywa.
Ja nic nie widzę.
No to trudno, stary. <laughs> Możesz się kopać gdzieś wyżej. Okej. Zostało wam, słuchajcie, czterdzieści sekund. Ostatnie czterdzieści sekund na to, żeby zmierzyć się i zobaczyć, kto z was będzie miał więcej tych bloków diamentów. Ostatnia osoba, przypominam, osoba z najmniejszą ilością diamentów odpada. Ja...
Coś mi tutaj dzisiaj podejrzanie dobrze idzie.
Jak ci idzie, Kasze? Dobrze ci idzie?
Właśnie podejrzanie dobrze mi idzie.
Bla...
Znaczy pewnie się okaże, że nie, ale...
Bla... FairOut widzę, że na samej dole gdzieś kopie.
Ja okaże, że wszystkim dobrze idzie.
Ale dobra, słuchajcie.
Ta.
pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, set, zero. Uwaga.
Wow!
Wow.
Ale o. Jednak nikt z was nie zginął, więc dobra, nie ma co, nie wymie- zamienijcie, zamieńcie sobie oczywiście wszystkie bloki na diamenty, żeby nie było, że macie ich mniej i tak dalej.
Tak.
Co ty robisz, stary, bo jeszcze ktoś ci to zbie.
Ni- nic, nie, nie, nie!
Ej, oddaj to Fairoutowi! Blaszka, oddaj to...
Ale jak to?
Ech.
Miłe.
Oddaj, to ty zebrałeś, oddaj mu ten jeden.
Oddawaj. Dzięki.
Wytyfy. Więc w takim razie dobra, zamieńmy teraz drugą stronę, zróbmy. Czyli ostatnio sprawdzaliśmy osta- ostatniego Doknesa, więc sprawdźmy teraz. dwieście czterdzieści, uuu, źle sprawdziłem. Doknes coś zepsułem. Tona ci wyczyściłem.
Jak to? Ja miałem pięćdziesiąt osiem?
pięćdziesiąt osiem diamentów, dobra, wierzę ci na słowo na razie.
Tak.
Zobaczmy w takim razie, co jest dalej. mister Blaszka, sześćdziesiąt cztery.
O.
Zrobimy w takim razie walkę pomiędzy dwoma ostatnimi osobami, żeby było sprawiedliwiej. Kasze czterdzieści cztery.
<laughs> Myślałem, że mi dobrze idzie. <laughs>
No nie, i FairOut dwadzieścia dwa!
dwadzieścia dwa.
Ty miałeś tylko dwadzieścia dwa diamenty?
O!
Dobry wynik.
To jak to się stało?
Wypadły mu z kieszeni po prostu.
No pewnie tak. Albo dobra, wyrzućmy Fairouta i tyle już.
Ja z Fairoutem.
Nie ma żadnej walki, miał za mało.
Nie!
Miałeś za mało, stary, no dwadzieścia dwa to nie ma co.
No dobra, dobra.
Dobra, więc wracamy na platformę i kończymy ten pojedynek, więc na czwartym miejscu niestety kończy FairOut, ale zobaczmy, kto będzie miał oczywiście miejsce pierwsze.
I po...
To dobra, na razie FairOut. Yy, zostało w ogóle, patrzcie, w ogóle ten środkowy rząd coś jest taki bardzo podejrzany, ale FairOut, papa, w takim razie
Eluwa wszystkim. No. Nie!
O.
do
Dobra, siema.
Na razie.
zobaczyska i siema, siema. Zostały jeszcze dwie gierki, słuchajcie, to akurat tak, żeby po kolei powyrzucać po jednej osobie, więc ja już przechodzę na szóstą.
O.
Okej, i widzę, co tutaj jest, więc słuchajcie, znowu podobna rzecz, ale tym razem, słuchajcie, kto pierwszy, ten lepszy. Dlatego teraz będziecie mieli wyzwanie, które będzie polegało na tym, że ukryłem w dwóch shulker boxach po jednym diamencie. I waszym zadaniem, jeśli znajdziecie jakiś diament, jesteście już bezpieczni, więc osoba, która nie znajdzie diamentu w shulker boxie, przegrywa.
Okej, okej.
Ja was tepam w takim razie do siebie, no i czas start, nie ma co, tylko ja wam jeszcze oczywiście dam tutaj adventure, żeby czasami nikt z was nie niszczył nic tutaj. I zapraszam was do zabawy. Dwa diamenty idealnie są poukrywane.
Dwa diamenty.
Ja, ale będzie tego szukania.
Są dwa diamenty ukryte w całej tej tutaj ścianie.
Na pewno na środku.
Mam! Mam diament! Mam
To!
Doknes jest już bezpieczny, Doknes jest już
diament. A, jestem
To!
bezpieczny.
bezpieczny, elo.
Jakim cudem znalazł ten diament?
Ukryłem te diamenty dosłownie przed tym, jak, jak do was mówiłem jeszcze w trakcie, więc...
A, <laughs>
Jaka była na to szansa? Jaka była na to szansa?
Dobra, pod, pod, podpowiedź jedna. Diament nie znajduje się na pewno w podłodze.
Szansa, musisz spojrzeć pole.
O.
Podpowiedź jedna.
Albo nie, Obwód.
Więc macie pewną podpowiedź, zobaczymy, kto z was znajdzie diament, który jeszcze pozostał.
O, znalazłem.
O nie! Dobra, czyli mamy finał Kasze.
Oj.
No niestety, ale po tych wszystkich jest...
No cóż.
Ale jesteś na trzecim miejscu, co myślę, że i tak jest w miarę spoko miejsce.
Ja jestem z siebie dumny, to jest mój najlepszy wynik w karierze.
Okej, więc gratulacje w takim razie, twój wynik bardzo faktycznie imponuje, a my w takim razie tepamy się na platformy, z których
Pokczam kaszę.
Tempamy.
te, tepamy się.
Tępamy.
Ale dobra, w takim razie...
Tampujemy się.
No przestańcie się ze mnie śmiać, bo zaraz, zaraz wyeliminuję wszystkich i wygra dealerek. A, bo dlaczego nie?
Aha, jaki... Dealer, dealer.
A co to za faworyzacja, halo?
Dobra, papa w takim razie Kasze, no i został Doknes.
O!
<laughs> Papa, Kasze, no i co?
Siema, siema, lecimy na grubo.
W takim razie, co kto się tak dusi? Halo?
To ja.
To Kasze tak
Kasze.
Kaszę się...
się...
Kasze,
Papa.
O nie, pozby...
aha, bo umarł.
Po... ale aż tak musiałem się go pozbywać i już musi go
Aż tak,
No
zabijać.
aż tak to przeżył chłopak.
właśnie, nie wiem, no tak to, tak to właśnie działa. Czy słyszeliście jakikolwiek głos, który odpadł? No nie, wszyscy umarli, więc to jest walka na śmierć i życie. No dobra, w takim razie słuchajcie, czas na ostatnią konkurencję, która wydaje mi się, że jest bardzo ciekawa i zobaczymy teraz wasze prawdziwe umiejętności. Więc słuchajcie, ja was tepnę teraz. Dobra, niech każdy z was zabierze swojego shulkerboxa. Shulkerboxa niech zabierze swoje itemy. Blaszka z drugiego shulkerboxa jeszcze musi zabrać. No i słuchajcie, teraz na początku będziecie oddawali strzał po kolei z pojedynczych platform, więc na początku możecie ustalić, czy Doknes chcesz, czy Blaszka strzelać chcesz.
O nie. Blaszka, blaszka, dawaj, blaszka.
Ja mogę. Ja mogę.
Więc w takim razie przypomnę, blok diamentu na samym środku oznacza punktów dwadzieścia. I tutaj macie już szesnaście punktów i kolejny jest jeden punkt mniej. Czyli po prostu jeśli traficie w środek, macie dwadzieścia punktów, jeśli nie, to macie szesnaście, no i nie wiem, jak byście musieli bardzo próbować, no ale wiadomo, będziecie strzelać też z bardzo daleka później.
Dobra, ile mamy strzałów?
Będziecie mieli pięć platform. To jest pierwsza wasza platforma i macie po jednym strzale z każdej platformy, więc teraz ja wam może zabiorę po prostu wszystkie strzały, czekajcie, X, arrow, ok, czyli macie w tym momencie zabrane wszystkie strzały i będę wam dawał po prostu po jednej strzale, żeby było sprawiedliwie, co nie?
O kurde, dobra. Tak. Dobra, dawaj, dawaj.
Dobra.
Dobra, więc w takim razie, kto chce z was pierwszy oddać strzał w takim razie?
Blacha.
Blaszka?
Dobra.
A gdzie trzeba stać?
No, możecie stać sobie gdziekolwiek na platformie.
Mm.
Gdziekolwiek na platformie możecie stać, więc musicie stać i na środku, czy na boku, czy cokolwiek.
Dobra.
Okej, Blaszka, strzał za... Oho! Kaszę, ty jeszcze widzisz?
dwadzieścia.
To jest jeszcze dwadzieścia, jest na, jest na bloku dwudziestym, dobra. Masz punktów dwadzieścia, no i Doknes.
O!
Pierwszy strzał. Okej!
O! Jest, szesnaście.
szesnaście!
Dobra.
szesnaście dla Doknesa,
Jest, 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 jest.
O kurcze.
ale spokojnie. Nie ma co, tylko daję wam w takim razie teraz trochę w innym miejscu. Będziecie mieli w takim razie teraz tutaj. Ja was tepam w takim razie znowu do siebie i tym razem zobaczymy, jak wam pójdzie. Zapraszam was znowu do strzelania. Taka sama kolejność, czy nie? Możecie się zamienić.
Tak, dawaj,
Dobra, to
No, można, można.
dawaj, dawaj, dawaj.
tak, dobra, to taka sama kolejność. Blaszka, zapraszam was do drugiej platformy.
Dobra.
I zobaczmy, jak wam to... Uuuu!
Uuu.
Okej. Piętnastka, piętnastka dla Blaszki, a tym razem Doknes.
Dobra.
Jeśli trafisz dwudziestkę, to będziesz prowadził w sumie, więc zobaczmy. Okej, Doknes, gdzie ty strzeliłeś? Uuu, szesnastka znowu, ale blisko było do tej dwudziestki, więc Doknes znowu szesnaście. W takim razie dam wam teraz trochę utrudnienie, będziecie strzelali z dołu. Nie wiem, czy będziecie nawet w stanie teraz trafić w, w miarę wysoko, ale zobaczymy. W takim razie tepam was tutaj i to jest was trzeci strzał na pięć, więc w takim razie dodaję wam także dodatkową strzałę.
Uuu.
No i zapraszam do strzelania. Czy uda wam się trafić z tej pozycji w dwudziestkę? Przekonajmy się.
Zobaczmy, jak wam to pójdzie. Blaszka, szesnastkę masz.
Dobra.
Dobra, teraz ja, uwaga.
szesnaście.
I zobaczmy, Doknes dobrze się ustawił, ale trafił też szesnastkę, więc znowu i czterdzieści osiem punktów na koncie Doknesa, a na koncie Blaszki, no trzydzieści pięć plus szesnaście to daje chyba czterdzieści jeden, co nie? E, co? C, pięćdziesiąt jeden.
To!
Okej, słuchajcie, na dwa ostatnie strzały będziecie mieli nieco ulepszone łuki, dlatego że wiadomo, power dodaje wam trochę większą energię i nie będziecie przyzwyczajeni do tych strzałów, jakich mieliście poprzednio. Więc oddalimy się bardzo, tak, że nawet nie będziecie za bardzo widzieć tego wszystkiego i to wtedy doda wam takiej trochę losowości, okej?
Pokczam.
Więc zobaczymy w takim razie, jak uda wam się tym razem, a ostatni strzał szykuje, no, dosyć spektakularny.
Okej.
Więc dobra, w takim razie zapraszam was serdecznie tutaj i słuchajcie, trzymajcie łuk w ekwipunku, żebym mógł wam zenchantować ten łuk i dajmy wam power dwójkę.
Będą fajerwerki?
Więc macie łuki i macie power dwójkę, więc w takim razie
Tak.
Hmm?
zapraszam was do strzelania. Zobaczymy, jak Blaszka sobie poradzi. W sumie Doknes ma teraz łatwiej, bo będzie wiedział, jak mniej więcej ta strzała leci.
Co ty, ta, a jeszcze ja wyjedzie on <laughs> daje co robi.
To oddajemy z tamtego miejsca po dwa strzały w takim razie. To do, do, dodajemy jedną rundę. Czyli macie po dwa strzały, jedną zaczyna Doknes. Okej. Doknes, słuchaj, pięć punktów. Okej. pięć punktów dla Doknesa i teraz Blaszka.
Dobra, teraz ja.
Zobaczymy, jak tobie pójdzie. Jak strzelasz w końcu? O ja! Nie trafiłeś w planszę w ogóle!
Co jest?
O, jest! Jest!
Nie ma, nie ma nigdzie strzały!
Wysuwam się na prowadzenie! Tak, fuck yeah!
Co jest?
Ej, Kasze tutaj jeszcze lata.
No trudno, blacha.
Czy Kasze, ty widzisz gdzieś strzałę?
Jest, jest, ale tutaj spada jakby spod tego, więc ona chyba nie trafiła faktycznie.
Jakim cudem nie traf...
Możemy ci dać co najwyżej jeden punkt, bo ona gdzieś
Dobra, no to...
Nie, nie da...
jest...
Nie, czemu jeden punkt? Ma zero.
Nie, nie, to nie ma, nie ma, nie ma w ogóle, to może być mega pechowe, ale dobra, macie jeszcze drugi strzał z tamtej pozycji, więc daję wam oczywiście.
Ale to to pierwsze się nie liczy, czy jak? Bo już nie wiem, bo jakby...
No nie, to, to nie dostaliście, nie dostaliście, no nie no, nie, nie wleciało, nie trafiło w planszę w ogóle.
Bug... A.
Będę teraz stał cały czas przy, przy planszy, żeby zauważyć, jak wasza strzała leci, ale dobra, daję wam po jeszcze jednej strzale z tamtej pozycji, więc teraz już mniej więcej
Dawaj, dawaj.
Dobra.
wiecie co i jak.
Teraz ja.
Teraz Blaszka zaczyna, to prawda. I zobaczymy. Okej, teraz już strzała wleciała i widziałem dobrze, jak trafiła w trzynastkę, więc jest trzynaście punktów dla ciebie.
Dobra.
Ta strzała znowu zniknęła, ale trafiła w trzynastkę. Wcześniej widziałem, że faktycznie ona nie trafiła w planszę, więc dobra. I Doknes? Okej, i trafiłeś teraz w piętnastkę czy szesnastkę to było?
Piętnastka, piętnastka, no.
Piętnastka, piętnastka, czyli masz, dodajesz sobie piętnaście punktów w takim razie, czyli prowadzenie sześćdziesiąt cztery, cztery punkty, ale słuchajcie, ostatni skok musi być najtrudniejszy, dlatego słuchajcie, przygotowałem coś wam specjalnego.
Czyli sześćdziesiąt osiem.
Otóż, będziecie teraz spadać w dół i w trakcie spadania będziecie musieli oddać wasz strzał.
O kurczę.
Co jest naprawdę, wydaje mi się, mega trudne do ogarnięcia, więc macie znowu dwie próby.
Pokczam.
Daję wam tutaj ostatnie dwie próby. Jeśli coś wam się jeszcze wydarzy, więc miało być pięć rund, a będzie w takim razie siedem, ale zobaczmy, jak wam to pójdzie. Jesteście teraz nad platformą, możecie się zapoznać z tym, jak daleko wam brakuje do dołu i tak dalej. Macie tutaj pełno wody na dole, pewnie z nią i tak wskoczycie, bo nie ma raczej innych szans.
Ale nie możemy strzelać z wody.
Nie.
Nie, nie możecie, nie możecie. Musicie trafić w trakcie waszego lotu. Więc no teraz
Dobra.
Dobra, dobra.
musicie mniej więcej...
To kto
Okej.
Kto z was pierwszy?
pierwszy? Dawaj,
No ja mogę, no.
No okej.
blacha, wracaj, wracaj.
Macie strzałę? Przygotuj się. Nie wiem, czy ty naciągasz łuk w trakcie, czy nie. Okej, trafiłeś, słuchaj, w dziewiątkę, tak?
Dobra, w dziewiątkę.
Dziewiątkę.
Dobra.
Dziewiątka jest trafiona.
Dobra, to, to teraz ja. Uwaga.
Okej, i zobaczymy. Wy ciągle macie ten power w sumie na łuku.
Uwaga.
Ojoj, trafiłeś w trójkę, Doknes. Okej, czyli przewaga...
U, czyli wychodzę na prowadzenie.
Tak, tak, tak. dziewięć punktów dla Blaszki, a trzy punkty dla Doknesa.
O kurczę.
Dodajcie to sobie i powinniście wiedzieć wtedy, że... Okej, że jest dwa punkty przewagi chyba.
Ja mam siedemdziesiąt.
I strzał.
O mój Boże, i ostatni decydujący teraz.
Dobra, ostatni strzał w takim razie. Blaszka, przed tobą teraz oczywiście, tepam was oczywiście na górę i zobaczymy, jak wam pójdzie tym razem.
No.
Ja tutaj będę obserwował, Kaszę, ty też obserwuj oczywiście za światów.
Dobra, lecę.
Okej, i Blaszka. Uuu, dobry strzał, czternaście punktów. Tak naprawdę teraz Doknes musisz trafić w sam środek.
czternaście punktów. Co ty gadasz? Nie zrobię tego.
W sam, w sam
czternaście punktów.
Nie trafię, nie trafię do
środek. To jest
czternaście
tego.
przesada.
punktów, ja pierdzielę.
Dobra, ale teraz ja robię inną tyką. On czekał blisko, ja się rozpędzam.
Okej, zobacz, jak ci to pójdzie.
Dobra.
Doknes, wszystko jest w twoich rękach, zobaczmy. Nie! szesnaście! Czy to jest wygrana jednym punktem?
szesnaście mam?
Tak.
czternaście, szesnaście, to jest remis.
Okej, czyli to jest... Ostatni strzał z góry musimy zrobić.
Ojeju, no.
Ostatni strzał z góry.
Ostatni strzał musi być.
Ale to jest... Ej, to jest fajne. Mi się podoba to strzelanie z góry, bo to jest już serio takie konkretne.
O nie, ale...
Oho.
Ostatni strzał.
O nie.
Zobaczymy, jak wam pójdzie. Daję wam znowu po strzale i poczekajcie, jak ja się znajdę na dole.
O nie.
Ale strzał Doknesa naprawdę był genialny.
Dobra.
Naprawdę ja się nie spodziewałem.
No, ale ja też się nie spodziewałem.
Więc dajmy sobie wy- wynik w takim razie zero zero i zobaczymy, bo żeby sobie nie martwić głowy wynikiem. Zobaczmy w takim razie, kto teraz.
Dobra, gotowe wszystko?
Tak, Blaszka, pamiętaj, teraz twoja kolej. Okej. Nie powiem specjalnie Doknesowi, ile jest, napiszę sobie na czacie i Doknes, w takim razie ty oddaj teraz strzał.
Dobra, dobra, teraz ja oddaję strzał.
O mój Boże. Ja
Zobaczymy.
O nie.
pierdzielę. Nie, da, dajesz doktor, dajesz, dajesz. No, uwaga.
Dajesz, Doknes. Wszystko w twoich teraz ręk... O nie! Ta strzała nie trafiła w ogóle w... Nie, jest trafiła w szóstkę! Doknes!
O, i doktor wyleciał ze świata.
Doknes, a ty trafiłeś w czternastkę, więc jednak co było powiedziane, to Blaszka i tak wygrywa, więc wracamy na platformę.
O nie.
Ja pierdzielę, ale ta ostatnia konkurencja, szczerze, stresowałem się trochę.
No i nie. Niesamowite. Najlepsza, najlepsza konkurencja.
Jest, jest stresik trochę, jak już jest wyrównane, to już jest stresik.
Najlepsza. Tak, tak, tak. Dobra, w takim razie czas pożegnać Doknesa. Doknes, naprawdę dobrze sobie poradziłeś, a dużo osób mówi, że ty noob jesteś, a tutaj popatrz, drugie miejsce wśród YouTube.
No, dzięki. Ej, co ty tak chyba mówisz? Ja jestem prosem, stary.
No, Doknes noob przecież, no ta, tak to bywa właśnie, ale żegnamy się z tobą, Doknes. Może kolejnym razem ci się uda, jeśli na kolejnym odcinku także będziesz.
Może...
Może.
A my w takim razie gratulujemy Blaszce. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, to zostawcie oczywiście łapkę w górę, zasubskrybujcie kanały wszystkich uczestniczących w odcinku, a ja się z wami żegnam, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć! Koniecznie subskrybujcie kanał.
Hej!